Cześć, witajcie, z tej strony Simgata i witam Was po bardzo, bardzo długiej przerwie na moim kanale. Wracam do Was z tymi filmami, chcę Wam pokazywać, jak powstają moje domy. Znaczy moje, no nie moje, z seriali, bajek, filmów, teledysków i co tam jeszcze sobie można wymyślić. Prawdę mówiąc, tęskniłam się już za takim gadaniem do Was, tak sobie na luźno. Trochę się zmieniło, ja od razu na wstępie chciałabym Was zaprosić na grupę ZABUDOWANE w The Sims. Grupę, którą prowadzę z Sowca <laughs> i Sakatax. Z Sowca to już tutaj <laughs> prowadziłam film, może pamiętacie, z moimi najgorszymi budowlami, a jak nie pamiętacie, to warto sobie go przypomnieć. No a dzisiaj co? Dzisiaj dom z bajki Kimkolwiek. Przyznam szczerze, że ja fanką tego no nie byłam niestety, jakoś tak mnie nigdy Kimkolwiek nie kręciła, ale dom ma bardzo, bardzo fajny, no nie będę ukrywać, tak? Ten dom już chciałam zrobić bardzo dawno, naprawdę bardzo dawno, ale za każdym razem, kiedy miałam się go podjąć, twierdziłam, że jest za trudny. Ale okazało się, że nie było tak źle. On miał takie parę dziwnych elementów, które do tej pory są tak naprawdę dla mnie zagadką. Myślę, że jakoś z tego wybrnęłam. A właśnie tutaj takie korytarz do drzwi. Nie wiem, czy to jest korytarz, ale wygląda podobnie. Próbowałam go zrobić jakoś, te czarne elementy, które później zobaczycie, zrobić jak właśnie z kolumn czy coś, ale to niestety, niestety nie szło. Domy z bajek mają to też do siebie, że są bardzo niesymetryczne i czasami naprawdę no bardzo ciężko z tego wybrnąć, tak? Na przykład tutaj właśnie ten dach, na którym robię okna. Tam ma takie okienka, wiecie, od najmniejszego do największego, a no, u nas to nie przejdzie. I co mnie jeszcze boli z oknami, to to, że nie można ich tak naprawdę ustawić jak się chce, tylko robią pomiędzy sobą te przerwy różne i no i nie da się ich ustawić fajnie. Na przykład największy problem przy dachu, który jest trójkątny i chce się mieć ładne okienko na środku. No i nie, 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 bo nie i koniec, kropka, bo takie być nie może. No i rozmawiaj z tymi Simsami, tak?
Odinstaluję i będzie spokój z dachami i oknami. Jeszcze wracając do mojej serii budowy Newcrest. Pojawiają się pytania, czy będzie, a ja odpowiadam, że nie wiem, czy będzie, bo przyznam szczerze i bez bicia, że w rozgrywkę nie grałam od jakiegoś września. Nadal w mojej grze nie stworzyłam syrena, ani syrenu nie grałam. Zdarzyło mi się grać czarodziejem raz. Studia to jest nadal dla mnie czarna magia. Nie próbowałam, żałuję, chciałabym w końcu, ale no wolę budować, no wolę, sorry. Ostatnio też zaczęłam się troszeczkę delikatnie, powoli bawić z terenem, bo uważam, że to bardzo, bardzo dużo daje. No tutaj akurat no musiałam, tak, zostałam zmuszona, ale budując sobie dla samej siebie, prawie, bo często coś tworzę, ale usuwam. <laughs> To właśnie próbuję sobie robić na jakiejś górce. Mam w głowie fajne pomysły, no wiecie, typowe domki dla waszych simów, tak? I właśnie jeszcze nie wiem jak z realizacją tego, bo nie wiem, czy jeszcze teren za bardzo mnie nie pokonuje, ale będę się starać. Będę się starać osiągnąć doskonałość w terenie, tak? No i w ogóle jak bardzo kocham, wiecie, te kamienie. Naprawdę, bardzo kocham kamienie. Bardzo kocham nimi ozdabiać cokolwiek i uważam, że dają bardzo, bardzo dużo do ogólnego wyglądu. A tutaj z tymi elementami wystającymi to chyba jedno to jest w ogóle komin, a to drugie to w sumie no nie za bardzo wiem. I to teraz może wyglądać komicznie to, co robię, no ale czego się nie robi dla dobrego odwzorowania, tak? Ale spokojnie, nie zostawię tego prostokątu takiego luźnego, spokojnie, dorobimy tam sobie mieszkanko. A tutaj jeszcze się wydarzyła niefajna rzecz. Słuchajcie, bardzo, bardzo dużo czasu zajęło mi, żeby się zorientować, że ten dach czarny, co tam widzicie, ten ukośny, w sensie te ściany, co nie, to <laughs> je przypadkiem przemalowałam. Koniec końców nie robi to jakiejś tam wielkiej, wiecie, różnicy, ale wstawiłam to na fejsa I tak było, było, było. I ja dopiero, ojejku, po ogromnie długim czasie spojrzałam i patrzę, mówię, coś jest nie tak. O, tutaj zobaczcie, postawiłam na półścianki. Półścianki są też w ogóle odpowiedzią na po prostu każdy, każdy ból. Nie wiem nadal, co to jest, czy to tunel miał być, czy to co. No nie mam pojęcia. No ale jest, tak. No a tu z tymi oknami to również, no, był ogromny problem. Naprawdę robiłam milion wersji, tam sobie okienko postawiłam, milion wersji robiłam z tymi oknami i naprawdę nie mogłam się zdecydować, co będzie wyglądało chociaż troszkę, troszkę podobnie, tak? No tutaj też w ogóle przesada była. No i co, słuchajcie, co ja wam powiem już trochę na zakończenie, że mam nadzieję, że o, jednak usunęłam, jednak nie, niepotrzebne, <laughs> że wam się podobał ten domek. I mam nadzieję, że będziecie z chęcią oglądać moje kolejne speed buildy, bo ja będę sobie z chęcią do was gadała i tyle, no, i tyle, słuchajcie, to możemy się, wiecie, pointegrować wspólnie prawie. No, tylko że wy nie możecie nic powiedzieć, ale to tam nieważne, tak? Możecie coś napisać, ja zawsze przeczytam, bo was love, bardzo love. No to przypomnę, że możecie wpadać na naszą grupę, na mojego Facebooka oczywiście, gdzie jest więcej, o wiele, o wiele więcej domów. I na Instagrama, bo tam też się dzieje. Dzieje się, jest po prostu tak gorąco, że aż no, normalnie sama nie mogę tam wytrzymać. I dom jest do pobrania w galerii. Zobaczcie, nawet tak przystosowałam do zamieszkania. Zobaczcie, położyłam panele, ściany pomalowałam, no nic, tylko tam po prostu zamieszkać. Tak. I zdradzę wam tajemnicę, że to nie koniec budowy z bajki Kimkolwiek. No to co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!